Myślę, że ten zespół na pewno zagra z nami odważny futbol. Zagrają na pewno piłkę na tak dla kibiców, bardzo ofensywną. Będą chcieli za wszelką cenę skasować 3 punkty w meczu z zespołem, który broni się przed spadkiem. Aczkolwiek jest to pojedynek derbowy i myślę, że jak zawsze nie zabraknie emocji i gdzieś tam jakieś rozstrzygnięcie jest 50 na 50, bo są jakieś inne czynniki, które w takich meczach decydują.
Ja miałem też udział przy tej straconej bramce. Na pewno jest żądza rewanżu. Chcielibyśmy wygrać ten mecz w Bydgoszczy i udowodnić, że nie zasłużyliśmy tutaj na porażkę. Jednak każdy mecz w naszym wykonaniu będzie ważny i jakoś aż tak bardzo nie traktujemy specjalnie tego meczu, bo każdy, mówię, każdy będzie o 3 punkty i przede wszystkim gramy o zwycięstwo.
Pierwszy mecz nigdy to jest wielka niewiadoma po tak długim okresie, bo sparingi to jest coś innego, a walka o punkty to też coś innego całkiem.
Jest to mecz derbowy, ale w każdym meczu dają 3 punkty, także czy to będzie mecz z Zawiszą, czy w następnym tygodniu z Wisłą Płock, do każdego meczu podchodzimy z takim samym nastawieniem.